Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Chris. Minęło chyba 3 tygodnie, odkąd nagrałam ostatniego vloga i słuchajcie, dopiero wczoraj go edytowałam. No tak jakoś mi nie szło w marcu to vlogowanie. Właściwie no nagrywałam, ale nie byłam w stanie ich od razu edytować. Trochę nie mogłam się skupić, ani usiąść do tego. Robiłam inne rzeczy, ta maszyna też mnie trochę zajęła. Robiłam też trochę własnoręcznych opasek, dodałam je na Etsy. Powiem wam, że bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się, jak one wyglądają i podoba mi się, jak wyglądają ich zdjęcia, bo zrobiłam im takie prawdziwe zdjęcia. Normalnie mi się zawsze nie chce takich rzeczy robić, ale zrobiłam, jestem z siebie zadowolona. No i teraz tak, dzisiaj jest wtorek, wróciłyśmy już z małą ze szkoły, byłyśmy zaprowadzić chłopaków i spotkałam się z moją klientką pod szkołą, żeby przekazać jej zdjęcia. No i tak się przeszłyśmy i słuchajcie, znowu zaszłam do cukierni. A już sobie obiecywałam, że nie będę tam chodzić, bo troszkę zbyt często tam bywałam ostatnio. Ale mają naprawdę dobre ciasta. Oni też mają takie, wiecie, sausage rolls i różne pies i nie jestem pewna, czy sobie zdajecie sprawę, co to jest. W sumie pomyślałam teraz, że mogłabym nagrać kiedyś film. Ja już tak kilka razy obiecywałam różne filmy, a potem po prostu o tym zapominam. Ale w sumie może te wszystkie pies i pastries bym wam pokazała. No i te sausage rolls z tego miejsca mi akurat nie smakują. Jakieś kupiłam, to byłam tak niezadowolona. Ale ciasta to mają tak dobre i zaraz wam pokażę, co kupiłam. Po pierwsze kupiłam yam yamy, tak się to nazywa. Wydaje mi się, że w Polsce też jest coś takiego, jeśli chodzi o ten kształt. Ale to jest nic innego jak ciasto takie pączkowe z lukrem. To jest po prostu taki polski, taki mięciutki, mięciutki pączek, tylko w takim właśnie kształcie, ale nie ma wypełnienia. Nie, można też kupić z wypełnieniem tofi, no ale już kontrolujmy się troszeczkę. Te są puste w środku, ale to nie jest takie mączaste, takie wiecie, że zapełniające, tylko takie jest przyjemne, delikatne, mięciutkie ciasto. Miam. Jak szukacie polskich pączków w Wielkiej Brytanii, to nie musicie łazić po polskich sklepach i kupować jakichś starych, suchych pączków, które nie wiadomo skąd idą, tylko możecie sobie pójść do pierwszej lepszej cukierni i kupić sobie yam yam i no, cieszyć się tym. A jeśli chodzi o tą piekarnię, to one są chyba w całej UK. No i do tego jeszcze coś kupiłam. Ale tu mam naklejki. No tylko spójrzcie. Tarty z truskawkami.
Peter mówi, że nie będzie jadł słodyczy, bo się założył z bratem, kto więcej straci do lipca. I póki co trzyma się tego, więc jeżeli nie będę mogła się powstrzymać, to najwyżej mu nie powiem, że była jedna dla niego. Żartuję. Powiem wam, jaki jest plan na dzisiaj w ogóle. Powiem wam, że wieczorem, jakoś tak późniejszym popołudniem, chciałabym zabrać dzieci, pójść do parku, zrobić zdjęcia. Co roku robię nam zdjęcia wśród kwitnących drzew. Co roku też się zastanawiam nad innym miejscem na sesję właśnie, bo organizuję mini sesję. Ale wiecie co, tam jest naprawdę ładnie. Ciężko mi jest znaleźć takie miejsce, w którym kwitnie tyle drzew naraz, albo jakichś krzaków naraz, żeby to było jakoś ładnie, zamiast na przykład tylko jednego, a dookoła pusto. Bo jak te pierwsze takie, wiecie, kwiatki się pojawiają, to jeszcze wszędzie gałęzie są puste, takie gołe, więc u nas nie ma, nie wiem, w Glasgow jeszcze nie znalazłam jakiegoś takiego jabłnego sadu albo jakiegoś takiego, coś takiego fajnego, spektakularnego, jak widzę w niektórych miejscach w Polsce. Mam kilku znajomych w Szczecinie i oni wrzucają też tam zdjęcia z takich, tak, tam jest jakieś miejsce, nie pamiętam, jak się nazywa, ale jest taka właśnie alejka tych drzew i one wszystkie kwitną naraz. Boże, jakie miejsce. A potem też chyba żonkile są na, nie potem, tylko jakoś tak, wiecie, że na trawie są kwiaty, a na drzewach nad tymi są też kwiaty. <clears throat> Także zazdroszczę, nie znalazłam tutaj lepszego miejsca, no i dlatego na razie jestem w tym samym. Ale potem jak patrzę na te zdjęcia, jak wracam do nich, to one naprawdę są ładne i tak myślę, dobra, zostanę w tym samym i zobaczymy, jak będzie. I teraz powiem wam, że jak patrzę na prognozę pogody, jest zupełnie ta sama sytuacja co zawsze. Jeżeli zależy mi na ładnej pogodzie, to prognoza mi powie, da mi nadzieję, ale rzeczywistość mnie po prostu pokara mnie. Wczoraj chciałam zrobić te zdjęcia. Zależało mi na tym, żeby wrzucić reklamę w poniedziałek, bo jest taka grupa na Facebooku, która się nazywa Mama w Glasgow i tam można ogłaszać różne rzeczy do sprzedaży i takie swoje oferty, tylko w poniedziałki. I jakbym ten poniedziałek ominęła, to byłby dopiero następny poniedziałek, a już za tydzień to te kwiaty zaczną powoli, wiecie, przykwitać. I dlatego musiałam zrobić reklamę ze starymi zdjęciami. I to nie jest taki wielki problem, bo wiele fotografów tak robi. Nie robi zdjęć co roku, tylko wiecie, reklamuje się jakimiś tam, które już ma. Ale ja dla nas robię co roku właśnie w tym miejscu zdjęcia i w tym roku jeszcze mi się nie udało. I wczoraj był poniedziałek i wczoraj mimo wszystko chciałam, znaczy mimo wszystko, mimo że już bym nie zdążyła zrobić tej nowej reklamy, to i tak chciałam wczoraj pójść, ale spotkałam w niedzielę w Lidlu mężczyznę, który wyrósł przede mną właściwie i się zapytał, czy może przyprowadzić córkę na zdjęcia paszportowe w poniedziałek. No to zgodziłam się, tylko nie byłam w stanie określić godziny, bo nie wiedziałam, jak mam zorganizować ten dzień i jeszcze się kontaktowałam wczoraj z lekarzem.
I w końcu się umówiłam z nim na 15 po piątej. Pojechałam do studia, a w studiu zorientowałam się, że nie wzięłam ze sobą kamery. No bo miałam aparat w domu, żeby pójść do parku. I wczoraj była ładna pogoda, wczoraj było ciepło. Znaczy było pochmurno, ale było ciepło. I dzisiaj według prognozy ma być pięknie i słonecznie, ale póki co jest pochmurno i dość chłodno. I póki co jeszcze sobie nie umiem wyobrazić, że potem będzie lepiej, ale mieszkam tutaj nie od dziś, więc wiem, że rano może być zima, a wieczorem może być lato, to jest zupełnie normalne. A jeszcze a propos lekarza. Wczoraj się w końcu skontaktowałam z lekarzem, bo boli mnie bardzo brzuch w różnych momentach i właściwie dopiero niedawno zaczęłam się, tak parę dni temu dopiero, boli mnie brzuch, słuchajcie, od 20 lat. Ja się po prostu nauczyłam z tym żyć, przyzwyczaiłam się do tego bólu i do tego starania się, jak go uniknąć, a jak już się pojawi, to jak sobie z nim radzić, ale tak się nie da żyć, więc postanowiłam coś z tym zrobić. No i muszę zadzwonić zaraz i się umówić na badanie krwi, bo jak się okazuje, i tak właśnie mnie też oświeciło mnie dopiero kilka dni temu, że może ja mam alergię, czy alergię, nietolerancję na gluten. Sposób, w jaki to się u mnie objawia, mogłoby o tym świadczyć. Nie mam też reakcji jakiejś od razu po jedzeniu i nie zawsze też po potrawach z glutenem, dlatego nie jestem do końca przekonana, ale zaświeciła mnie taka opcja w głowie. No i właśnie mam się umówić na pobranie krwi właśnie, żeby sprawdzić, czy coś w tym jest. I zobaczymy. Także będę za chwilę dzwonić. A co będzie w międzyczasie, jeszcze nie wiem. Ciekawa jestem, jak ja mam się dodzwonić na pobranie tej krwi, jeżeli automatyczna sekretarka mówi mi, że kolejka już jest pełna i mnie odcina. No nic, będę po prostu musiała próbować kilka razy. Słuchajcie, widzieliście coś takiego? Już ostatnio wam mówiłam o tym, jak mała lubi moje sałatki, ale teraz po prostu wyrwała mi talerz. To było tak, że sięgała po coś, sięgała, jak jej dawałam, to nie chciała i nagle doszło do tego, co ona chciała i co sięgała. Popatrzyła się na ten talerz, taka skołowana trochę i wyciąga rękę po mój widelec, no bo przecież jak ma iść bez widelca? Trochę kwaśna jest moja sałatka, ale Jezu, jak ona tylko tak wzięła pierwszy kęs i chciałam od niej zabrać z powrotem, no bo właśnie jest trochę kwaśna. To tak zaczęła płakać. Nie wiem, czy nawet widziałam ją taką płaczącą, jak jej się język trząsł, wiecie, jak te małe dzieci płaczą, takie o. Dałam jej z powrotem od razu, tak po prostu na pstryk przestała, zadowolona, dalej wcina.
Aż sama nie mogę uwierzyć, ale jesteśmy zebrani. Kora już pojechała na moim rowerze, bo mam rower, który chciałam uwzględniać w sesji. Nawet go sobie przemalowałam i nigdy od tego przemalowania go nie używałam. No i teraz mam jakoś logistycznie pomysł na to, jak to zrobić, jeżeli musiałabym brać wszystko sama. No ale biorąc dzieci, to ja jadę autem, Kora pojechała nas spotkać na parkingu, także pokażę Wam, jak wygląda też sesja od kuchni. W ostatniej chwili nie mogłam znaleźć haków do tego, żeby zawiesić huśtawkę i znalazłam taki hak od wózka, więc zobaczymy, jak to będzie. Nie mam pojęcia, gdzie tam te haki mogą być, ale jeżeli będę potrzebowała, to na Amazonie pewnie na drugi dzień mogę sobie zamówić. Dobra, lecimy! Jakbyście byli ciekawi, to tak to wygląda, jak idziemy na sesję. Pełno tobołów. Zobaczcie tutaj. Jeszcze tam torby. Zawsze mówię, że jak idę ze swoimi dziećmi, to jest trochę ciężej, no bo właśnie trzeba wszystkich pilnować i jeszcze wszystko nosić, niż <laughs> tylko wziąć kamerę i tam kilka rzeczy ewentualnie. Ale damy radę, będzie fajnie. Kiedyś na stories mówiłam wam o tym, że dość popularne jest tutaj, zresztą w filmie w tamtym roku też wam mówiłam, że dość popularne jest tutaj dedykowanie ławek osobom, które odeszły. I no właśnie coraz częściej widzę w parku takie jakby miejsca ku pamięci, można by tak powiedzieć, które autentycznie wyglądają jak groby. Pokażę wam. Właściwie odwrócę kamerę, żeby było łatwiej. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Dosyć dziwnie, bo to jest pod drzewkiem, drzewka są dedykowane, tam jest następne i jeszcze tutaj jest następne. I jakbym poszła w głąb tego parku, to tam jest jeszcze sporo innych. No i słuchajcie, jesteśmy w parku i tak chodzimy właściwie po takim jednym wielkim grobowcu. Tak jest już od jakiegoś czasu, to nie jest zupełnie nowe, nie jest nie wiadomo od kiedy. I sama nie wiem, co o tym myśleć, szczerze powiedziawszy, bo nie jestem na miejscu tych osób, które to robią dla kogoś. I no nie wiem, bo są tutaj cmentarze. No nie jestem w stanie się odnaleźć, bo to nie jest taka jeszcze, gdyby to była taka mała tylko plakietka, jak właśnie na ławkach jest, ale to cały taki... Sorry, ale dla mnie to jak taka szopka. Doszliśmy na miejsce. Patrzę na te drzewa i myślę, że chyba jestem spóźniona w ogóle, bo one są już takie trochę biało-zielonawe. Nie wiem, czy one już przekwitnięte są. I tutaj jest w środku, nie wiem, czy widzicie coś pod światło. Kurde, one już są mocno rozwinięte. A tutaj jedno drzewko przymarło. W tamtym roku było całe białe, tak samo jak inne. Dziwna sprawa. Całe drzewo jest zupełnie puste, suche takie. Ale dziwna sprawa. No i patrzcie, dookoła tutaj posadzili drzewka w ogóle. Ale to nic, i tak damy radę.
Tylko że... Ale pachną te drzewa. No, tylko że już mało czasu zostało. Kurde. Ale numer. W ogóle tu spójrzcie tylko, jakie mam czadowe buty od Izabeli Krzysiek. Absolutnie fantastyczne. Pięknie wyglądają razem z moją dzisiejszą stylizacją. Sukienki zamówiłam z Boohoo, dla mnie i dla Kory takie same. Muszę wam powiedzieć, że one fajnie do zdjęć wyglądają, ale tak, żeby nosić, to są takie trochę bezkształtne te sukienki. Są też na tyle krótkie, że obie mamy spodenki pod spodem. Ale do zdjęć będą super, ekstra. Zobaczcie, jaki fajny mamy setup. Wiedziałam, że ten rower będzie fantastyczny do zdjęć. Zobaczcie, jak to wygląda. Absolutny czad. A tutaj jak zwykle walka o to, kto pierwszy na huśtawkę. Słuchajcie, w ogóle zapomniałam wziąć takiej przystawki do tripoda, więc musiałam sobie tutaj radzić. Myślałam, że oszaleję po prostu, bo jest dosyć chłodny wiatr i mała mi co chwilę płacze. Super wyglądają tam, tak jak powiedziałam, ustawienie jest ekstra. Przed chwilą podszedł do mnie w ogóle facet i powiedział, zapytał się, po co robię te zdjęcia, bo ustawienie jest tutaj przepiękne. Zapytał się, czy robię zdjęcia do kalendarza. Taki starszy pan. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że ja nie noszę ze sobą wizytówek w ogóle, to jest takie dziwne. Ale dobra, chcę jeszcze zrobić parę zdjęć i będziemy się zbierać, bo jest naprawdę dosyć chłodno. No. Już jestem w domu, już wszystko zrobiłam, ale słuchajcie, jest strasznie, strasznie zimno na dworze. Na maksa, na maksa zimno. Peter zrobił makaron i tak pięknie pachnie, ale idę najpierw ogarnę to, co trzeba i potem zjem na spokojnie. Ale mówię wam, brr, strasznie nam wymarzliśmy, bo był jednak wiatr był dosyć taki mroźny. Także dzieci się spisały ekstra, naprawdę wytrzymały wszystkie. Mamy zdjęcia. Zawsze to też inaczej, jak ja robię zdjęcia komuś, no to i latam z tym aparatem i widzę co i jak, a tak nie wzięłam podkładki, która trzyma się mojego tripodu, statywu i słuchajcie, ja w ogóle nie lubię tego statywu, strasznie go nie lubię. Niestety zbyt drogi był, żebym go teraz, nie wiem, jakoś odłożyła na bok, ale jakbym miała sobie drugi kupować, to zupełnie inaczej, inny bym wybrała w ogóle model.
No i a nie wzięłam podkładki, bo mam przykręcony ten taki dzyndzel, który wkłada się w tripod, w ten statyw, do baterii takiej dodatkowej i ja ją mam, tylko zostawiłam ją w drugiej torbie. No i no, tak wyszło, że musiałam to jakoś tak działać i wiecie, i ten aparat mi się przesuwał trochę, no ale wyszło jakoś tam. Także mówię, te zdjęcia nasze zawsze trochę inaczej wyglądają niż te, które robię już dla kogoś na spokojnie. No i też jest inaczej, jak właśnie idę ze swoimi dziećmi i muszę tak być i mamą, która pilnuje dzieci, żeby siedziały tam, gdzie trzeba, i fotografem, i tragarzem tego wszystkiego. Zupełnie to wszystko inaczej wygląda, jak właśnie idę na zdjęcia już sama i mam tylko te kilka rzeczy, których potrzebuję. Ale mamy już zrobione, cieszę się, bo tak jak mówię, no te drzewa musiały zakwitnąć jakoś tak wcześniej niż zawsze, bo jak sprawdzałam datę na zdjęciach takich co roku, to zawsze to był 17 kwietnia, jakoś tak wyszło. A teraz jest, dzisiaj jest 18 kwietnia, no i właśnie te drzewa już tak zaczynają troszkę przekwitać. Ale jeszcze są białe, także jeszcze jakby co, to zdąży, jakby ktoś chciał. No, było fajnie ogólnie, ogólnie mi się podobało. Tylko zawsze to jest trochę trudniej. No, a teraz idę oporządzać wieczorne tutaj nasze obowiązki i już więcej nic nie będę nagrywać, nie będę tego vloga też przeciągać na następny dzień, bo potem jest dość dużo materiału do edycji i ten vlog też taki wychodzi strasznie długi, może trochę przydługi, więc będę kończyć, będę się żegnać. Jak zwykle dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie mi kciuka w górę, kurczę, naprawdę fajnie jest, kiedy widzę, że tam tych kciuków jest kilka chociaż, bo nie powiedziałabym, żeby moje zasięgi były jakieś niesamowite, więc pocieszcie mnie chociaż tym jakimś kciukiem w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, jak mnie jeszcze nie subskrybujecie, bo zawsze to wiecie. Będziecie mieli trochę więcej filmów. No. Żegnam się i do zobaczenia. Pa!